Odczyt licznika. Jakie sposoby możesz wybrać? Bez względu na Twoją taryfę, jeśli potrzebujesz, możesz samodzielnie podać stan licznika energii elektrycznej. Taki odczyt traktowany jest informacyjnie i zostanie uwzględniony przy kolejnym rozliczeniu. Do wyboru masz kilka sposobów przekazywania odczytu. Możesz wybrać ten, który jest dla Ciebie najwygodniejszy. Pamiętaj, że jeśli rozliczasz się na podstawie telerachunku, masz obowiązek przekazać odczyt. W przeciwnym razie zużycie rozliczymy na podstawie szacunków. Z kolei, jeśli jesteś prosumentem, nie musisz podawać odczytu. Pozyskamy go zdalnie. Jakie masz możliwości na przekazanie swojego odczytu? Najprostszym i najszybszym sposobem jest aplikacja mobilna Mój TAURON. Wystarczy ją pobrać, zalogować się i wpisać stan licznika. W aplikacji możesz również zapłacić rachunek i pobrać e-fakturę. Odczyt można też zgłosić przez serwis internetowy Mój TAURON. Po zalogowaniu znajdziesz tam odpowiedni formularz. Wypełniasz go i wysyłasz, bez dodatkowych formalności. Kolejna możliwość to formularz online na stronie Taurona. Wprowadzasz numer PPE, punkt poboru energii, a także Twój numer PESEL i rodzaj Twojej taryfy. Możesz podać odczyt licznika telefonicznie, dzwoniąc pod numer 32 606 0 606. Pracownik Taurona potwierdzi i zweryfikuje dane. Osoby, które mają inteligentny licznik, nie muszą podawać odczytu samodzielnie. Dane są przesyłane automatycznie. Licznik zdalnego odczytu na bieżąco mierzy zużycie energii i przekazuje informacje do systemu TAURON Dystrybucja. Dzięki temu możesz efektywnie zarządzać zużyciem energii, a wszystkie dane są dostępne bez potrzeby kontaktu z inkasentem. Do 2031 roku wszyscy klienci Tauron Dystrybucji będą mieli zamontowane liczniki zdalnego odczytu. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak działa rozliczanie za energię i gdzie znaleźć najważniejsze informacje, pobierz najnowszy e-book Taurona Jak czytać fakturę za prąd. Link znajdziesz w opisie.